No nie, no serio. Kurczę. Moment, moment, gdzie kogut stoi? Czy on jest schowany, czy przy... Co tu się stało? Ej no, kuźwa, chciałem tylko grać, a tu się gra zbugowała. Wygram czy nie wygram? Ale jaja. Oszukałem grę. Ojej. To, to jest nie to. Co się tu wydarzyło? I taką odznakę dostaliśmy w pierwszej... Nie fazie. W pierwszym świecie, w pierwszej epoce. Ale się zbugowało. Czegoś takiego nie miałem. Dobra, i patrzcie na to. Jeżeli ktoś, mam nadzieję, będzie ze mną do końca live'a, to, to zobaczy, o co chodzi. Jeżeli nie, no to niestety. Tu jest taka dziewczynka, która jest właśnie tam z tyłu i stoi na beczkach. A co się stanie, jeżeli szczelimy w beczkę? Właśnie to. I wysłaliśmy ją w stratosferę. Dobra, pamiętacie, jak w drugim świecie poszliśmy do laboratorium i przed laboratorium była taka dziewczynka, która stała na beczkach i my ją wybuchnęliśmy do stratosfery? Jeżeli jej nie pamiętacie, to tada, powróciła z kosmosu i jest już dorosła. Mózg rozwalony. To jeżeli ktoś by nie wiedział, to jest taki pokój, który się nazywa Easter egg, albo easter eggowy pokój. To jest pokój Hype'a, na którym, jak widzicie, jest Rayman. To jest y, y, gra, mam nadzieję, którą znacie. To jest akurat Rayman z drugiej części. Ona wyszła gdzieś też tak chyba chwilę przed y, Hype'em albo równocześnie. Nie, że tak jakby bardzo mocny ukłon w stronę tej gry zrobili. To i tak Ubisoft produkował. A tu jest takie zdjęcie Hype'a w Pizie z tą krzywą wieżę. A tu jest y, też nawiązanie do jakiejś gry, ale niestety nie pamiętam do jakiej. Y, tak, już mówiłem wcześniej, gra się bugowała, ale to już przechodzi trochę moje...
Serio? Serio? Naprawdę? Wiecie, co się stało? Właśnie utknęliśmy. I nie da się stąd wyjść. Dodatkowo gra się zbugowała, bo tutaj tej kraty nie powinno być. Nic nie mogę zrobić. W której wejdziemy na szczyt Czarnej Wieży. Czy mogę sobie wydłubać oczy? Naprawdę? Naprawdę? Czy wy to widzieliście?